W dzisiejszym materiale chciałbym Wam zaprezentować zbiornik ciepłej wody użytkowej marki SOLIMPEKS, a w zasadzie jest to wymiennik ciepłej wody użytkowej. Dlaczego? To opowiem w dalszym materiale. Na początku chciałem Wam powiedzieć troszkę o samym zbiorniku. Prezentowany model jest to zasobnik o pojemności 200 litrów wody użytkowej, natomiast jak widzicie z zewnątrz jest pokryty cienką warstwą blachy pomalowanej w kolorze białym. Następnie mamy warstwę ocieplającą z piany PUR. Sam zaś zbiornik w środku, który jest pod naszą obudową, jest to zbiornik ze stali czarnej. Natomiast wężownicę, którą znajdziecie w środku, jest to wężownica ze stali nierdzewnej, przystosowana do przepływowego podgrzewania wody użytkowej. Tak jak wspomniałem na wstępie odcinka, nie jest to klasyczny zasobnik ciepłej wody użytkowej, a wymiennik ciepłej wody użytkowej. Jak widzicie, zbiornik w środku jest ze stali czarnej, z tego względu, że po tej stronie znajduje się woda kotłowa. I ta objętość zbiornika podgrzewa nam nierdzewną wężownicę, przez którą przebiega czysta woda, woda użytkowa, która jest na bieżąco podgrzewana przez pojemność rozgrzanej wody kotłowej. To rozwiązanie ma jedną super zaletę, z tego względu, że nie musimy pamiętać o wygrzewaniu legioneli w takim rozwiązaniu. W klasycznym zasobniku ciepłej wody użytkowej wężownica ogrzewa nam pojemność zbiornika, natomiast w wymienniku marki SOLIMPEKS mamy sytuację odwrotną. Tutaj pojemność zbiornika ogrzewa nam wężownicę ze stali nierdzewnej, gdzie przepływa na bieżąco nam woda użytkowa. Aby prawidłowo zamontować wymiennik, na początku potrzebujemy dwa zawory kulowe odcinające powrót i zasilanie z pompy ciepła, zawór bezpieczeństwa, który ochroni nas przed wzrostem ciśnienia w zasobniku, zawór odpowietrzający, który musimy zamontować w miejsce fabrycznego korka u góry zbiornika, zawór zwrotny, który musimy zamontować na zasileniu wężownicy zimną wodą, tak żeby ciepła woda nie cofała nam się do instalacji. Dodatkowo potrzebujemy jeszcze całą grupę bezpieczeństwa wraz z naczyniem przeponowym, które montujemy na powrocie ze zbiornika do pompy ciepła. Dokładną instrukcję obsługi zasobnika SOLIMPEKS znajdziecie w linku pod filmem, natomiast teraz zostawiam Was ze schematem hydraulicznym.